Rozdział czterdziesty szósty. Tak więc Izrael wyruszył w drogę ze wszystkim, co miał. A gdy przybył do Beer-Szeby, złożył ofiary Bogu swego ojca Izaaka. Wtedy Bóg powiedział do Izraela w nocnym widzeniu: Jakubie, Jakubie. A on odpowiedział: Oto jestem. I powiedział: Ja jestem Bogiem, Bogiem twego ojca. Nie bój się zejść do Egiptu, bo tam cię rozmnożę w wielki naród. Pójdę z tobą do Egiptu i wyprowadzę cię stamtąd z powrotem. A Józef położy swoją rękę na twoje oczy. I Jakub wyruszył z Beer-Szeby. I synowie Izraela wzięli swego ojca Jakuba, swoje dzieci i swe żony na wozy, które faraon posłał, aby go przywieziono. Zabrali też swe stada i swój dobytek, który zdobyli w ziemi Kanaan. I przyjechali do Egiptu, Jakub i całe jego potomstwo razem z nim. Swych synów i synów swoich synów, swoje córki i córki swoich synów oraz całe swoje potomstwo prowadził ze sobą do Egiptu. A to są imiona synów Izraela, którzy weszli do Egiptu. Jakub i jego synowie, pierworodny Jakuba, Ruben. Synowie Rubena, Henoch, Pallu, Hesron i Karmi. Synowie Symeona, Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Sochar i Szaul, syn kobiety Kananejki. Synowie Lewiego, Gerszon, Kehat i Merari. Synowie Judy, Er, Onan, Szela, Peres i Zerach. Lecz Er i Onan umarli w ziemi Kanaan. A synami Peresa byli Hesron i Hamul. Synowie Issachara, Tola, Puwwa, Job i Szimron. Synowie Zebulona, Seret, Elon i Jachleel. A to są synowie Lei, których jak i córkę Dinę urodziła Jakubowi w Paddan Aram. Wszystkich dusz jego synów i córek było trzydzieści trzy. Synowie Gada: Sifon, Haggi, Szuni, Ezbon, Eri, Arodi i Ariel. Synowie Aszera: i Imna, i Iszwa, i Iszwi, Beria i siostra ich Serach. A synowie Berii: Heber i Malkiel.
To są synowie Zilpy, którą Laban dał swej córce Lei, których ona urodziła Jakubowi, szesnaście dusz. Synowie Racheli, żony Jakuba, Józef i Beniamin. Józefowi zaś urodzili się w ziemi Egiptu Manasses i Efraim, których urodziła Asenat, córka Potifery, kapłana z On. Synowie Beniamina: Bela, Beker, Aszbel, Gera, Naaman, Echi, Rosz, Muppim, Huppim i Ard. To są synowie Racheli, którzy się urodzili Jakubowi. Wszystkich dusz czternaście. Synowie Dana, Huszim. Synowie Neftalego, Jachseel, Guni, Jeser i Shillem. To są synowie Bilhy, którą Laban dał swej córce Racheli i których urodziła Jakubowi. Wszystkich dusz siedem. Wszystkich, którzy przyszli z Jakubem do Egiptu, pochodzących z jego lędźwi, oprócz żon synów Jakuba, wszystkich dusz było sześćdziesiąt sześć. A synów Józefa, którzy mu się urodzili w Egipcie, były dwie dusze. I tak wszystkich dusz z domu Jakuba, które weszły do Egiptu, było siedemdziesiąt. I Jakub posłał przed sobą Judę do Józefa, aby go uprzedził, zanim przybędzie do Goszen. I przybyli do ziemi Goszen. I Józef zaprzągł swój wóz i wyjechał naprzeciw swemu ojcu Izraelowi do Goszen. A gdy go zobaczył, rzucił mu się na szyję i długo płakał na jego szyi. Wtedy Izrael powiedział do Józefa: Mogę już umrzeć, skoro ujrzałem twoją twarz, że jeszcze żyjesz. Józef powiedział do swoich braci i do domu swego ojca: Pójdę zawiadomić faraona i powiem mu: moi bracia i dom mego ojca, którzy byli w ziemi Kanaan, przyjechali do mnie. A ci mężczyźni są pasterzami, bo zajmowali się hodowlą bydła. Przeprowadzili więc swoje owce i woły i wszystko, co mieli. A gdy wezwie was faraon i zapyta, czym się zajmujecie, odpowiecie: Twoi słudzy od swego dzieciństwa aż do dziś są pasterzami, my i nasi ojcowie. W ten sposób będziecie mogli mieszkać w ziemi Goszen, bo Egipcjanie brzydzą się każdym pasterzem.